Sejm przegłosował ustawę, w świetle której dzieci od trzynastego roku życia będą mogły korzystać z usług medycznych bez zgody rodziców. Jakie tego mogą być konsekwencje i kto mógł dyktować te zmiany w prawie? Możemy się domyślać, jak przyjrzymy się przypadkom amerykańskim, kanadyjskim, brytyjskim w szczególności. W tych krajach problemy psychologiczne dzieci były rozwiązywane za pomocą wmawiania im albo przytakiwania na ich wyciągnięte z internetu teorie, że powinny zmienić płeć i faszerowanie tych dzieci najpierw blokerami hormonów, potem hormonami, a potem e, niestety trudno odwracalne <clears throat> operacje płci. I to wszystko bez zgody rodziców od trzynastego roku życia e, będzie mogło dziać się w Polsce. E, Jest mnóstwo przykładów e, historii dzieci, które zostały w ten sposób skrzywdzone w Wielkiej Brytanii. Proszę, przyjrzyjcie się temu i zobaczcie, co może czekać nasze dzieci w Polsce.